Crezu. Jak wziąć pożyczkę krok po kroku. W przypadku trudnej sytuacji finansowej najlepiej zwrócić się o pomoc do Crezu. W serwisie możesz zasiągnąć pożyczkę online i otrzymać pierwszą pożyczkę bez prowizji. Ponadto serwis oferuje korzystne warunki do dalszej współpracy. Jak działa Crezu i jakie ma zalety, przyjrzymy się bliżej w tym artykule. Wszystkie linki do prezentowanego przeglądu znajdują się w opisie pod wideo. Co to jest Crezu? Crezu to jest serwis finansowy, który oferuje usługi online w zakresie zaciągania kredytów. Serwis działa jako pośrednik między klientem a firmami udzielającymi pożyczek. Crezu analizuje najlepsze oferty na rynku finansowym od pożyczkodawców i wybiera dokładnie te, które spełniają określone kryteria. Pierwsze. Spełniają wymagania klienta. Drugie. Mają nieskazitelną reputację i dobrą opinię. Trzecie. Przygotowują pożyczki na podstawie historii kredytowej klienta. Serwis finansowy wybiera tylko sprawdzonych i zaufanych pożyczkodawców i partnerów, aby wybrać najlepsze oferty na rynku oraz zaspokoić potrzeby finansowe klientów. Celem Crezu jest pomóc każdemu szybko i łatwo uzyskać kredyt bez dodatkowych skomplikowanych procedur i długich kolejek. Przez cały czas swojej działalności Crezu udzielił osiemset trzy tysiące czterysta czternaście pożyczek. Ponadto dziewięćdziesiąt cztery procent osób ubiegających się o pożyczkę otrzymuje pozytywną decyzję. osiemdziesiąt sześć procent klientów zwraca się ponownie do Crezu i stale współpracuje z serwisem. Jak działa Crezu? Ponieważ Crezu jest pośrednikiem między klientem a firmami finansowymi udzielającymi kredytów, proces wyboru najlepszej oferty składa się z kilku etapów. Pierwsze. Serwis zbiera informacje, dokładnie analizując strony internetowe i dokumenty firm i innych instytucji finansowych. Celem tego etapu jest zebranie najbardziej kompletnych danych na temat potencjalnych pożyczkodawców i aktualnych informacji o produktach bankowych. Drugie. Wszystkie otrzymane informacje są ładowane do bazy danych i sprawdzane ponownie, aby uniknąć błędów. Trzecie. Analiza warunków udzielania kredytu, które kredytodawcy są gotowi zaoferować. Serwis oblicza średnią stopę pożyczki, procent zatwierdzenia wniosków, określa zdolność kredytową organizacji. Czwarte. Przedstawienie wszystkich zebranych obiektywnych informacji, aktualnych w tej chwili o licencjonowanych kredytodawców w Polsce.
Zalety serwisu finansowego. Wiele osób zwraca się do serwisu finansowego, ponieważ ma on niezaprzeczalne zalety w porównaniu z podobnymi projektami. Główne zalety Crezu to serwis dwadzieścia cztery siedem, dopasowane oferty, szybkie rozpatrywanie wniosków o kredyt. Rozpatrzenie wniosku trwa średnio czternaście minut. Na uzyskanie pożyczki nie ma wpływu poprzednia historia kredytowa. Do załatwienia kredytu potrzebny jest tylko dowód osobisty i konto bankowe. Crezu działa na terenie całej Polski. Wszystkie linki do prezentowanego przeglądu znajdują się w opisie pod wideo. Jakie pożyczki można zasiągnąć? Crezu oferuje kilka rodzajów pożyczek. Najpopularniejsze z nich to pożyczka online sto złotych na okres od piętnastu dni. Pilna pożyczka na dzisiaj. Taka pożyczka to najlepszy sposób na pokrycie wydatków w sytuacjach awaryjnych. Wniosek można złożyć przez internet, a uzyskane środki przeznaczyć na dowolny cel. Pożyczka z wpisami w K R D, E R I F, B I K, B I K i bez sprawdzania baz. Ta opcja przewidziana jest dla klientów chcących uniknąć sprawdzania informacji o historii kredytowej. Pożyczki wpisami w bazach mają dużo łatwiejsze kryteria oceny zdolności kredytowej klienta. Pożyczka dla każdego online bez odmowy. Pożyczki bez odmowy oferują niższe wymagania do zdolności kredytowej klienta. Są dostępne łatwo, szybko i od ręki. Darmowa pożyczka. Pożyczki bez prowizji są oferowane nowym klientom, którzy potrzebują gotówki szybko i bez formalności. Pożyczka na sześćdziesiąt dni. Chwilówki na dwa miesiące to jest dogodna opcja dla osób, które chcą uniknąć spłaty pożyczki w jednej racie. Pożyczka dla zadłużonych. Gwarantowana pożyczka dla zadłużonych jest oferowana przez wybrane firmy pozabankowe w Polsce. Pożyczka na dowód. Pożyczka na dowód osobisty pozwala na uzyskanie dodatkowej gotówki bez zbędnych formalności. Instrukcja. Jak zasiągnąć pożyczkę bez prowizji. Pierwsza pożyczka przewidziana jest dla nowych klientów na kwotę od stu do trzech tysięcy złotych na okres trzydziestu dni. Aby uzyskać kredyt bez prowizji, musisz wykonać trzy proste czynności. Pierwsze. Wypełnij ankietę na stronie serwisu. Aby to zrobić, potrzebujesz dokumentu tożsamości i konta bankowego. Drugie. Wybierz najlepszą ofertę spełniającą wszystkie wymagania. Crezu porównuje dziesiątki pożyczkodawców, aby wybrać tych z najlepszymi warunkami i gotowych do zatwierdzenia wniosku klienta. Trzecie. Otrzymuj pieniądze gotówką lub na konto bankowe. Kredyt w serwisie mogą otrzymać osoby powyżej osiemnastu lat, obywatele polscy mieszkający na terytorium Polski i posiadający stabilny dochód. Aby uzyskać pożyczkę, musisz dostarczyć następujące dokumenty.
Skan dowodu osobistego, wyciąg z konta za okres ostatnich kilku miesięcy, zaświadczenie o zarobkach, zatrudnieniu, dokument potwierdzający miejsce zamieszkania, na przykład rachunek za prąd, telefon lub inne media. Przegląd opinii. W sieci można znaleźć wiele pozytywnych opinii na temat Crezu. Klienci lubią ten serwis za to, że wszystkie usługi są świadczone całkowicie za darmo. Użytkownicy zwracają również uwagę na dużą liczbę ofert i rodzajów pożyczek. Głównymi zaletami Crezu są łatwość rejestracji i szybka realizacja kredytu. W zaledwie czternaście minut można otrzymać pieniądze w gotówce lub na konto bankowe. Chyba jedyną wadą Crezu jest brak możliwości sprawdzania choćby przybliżonych kosztów pożyczki jeszcze przed uzupełnieniem formularza. Aby zobaczyć wszystkie oferty serwisu finansowego, musisz podać swoje dane identyfikacyjne. Podsumowując powyższe, można śmiało stwierdzić, że Crezu jest godny zaufania klientów. Serwis oferuje tylko najlepsze oferty od pożyczkodawców, które istnieją obecnie na rynku. Ponadto Crezu w pełni gwarantuje bezpieczeństwo danych klienta. Dla wielu Crezu stał się najlepszym serwisem finansowym, w którym zawsze można zasięgnąć pożyczki na korzystnych warunkach. Wszystkie linki do prezentowanego przeglądu znajdują się w opisie pod wideo.